Muszę koledze podziękować, bo on, on już tyle pracował, jeszcze książki nie ma. Więc proszę zostać. No ja muszę też tutaj podziękować za no, Państwo, którzy pięknie mi tą promocję zorganizowali w pierwszym terminie. Dzisiaj jest też taki wieczór autorski, bardziej może kameralny, ale wyrażam podziękowania. No i też bardzo dziękuję Państwu, Krysi naszej, koleżance, która bardzo się napracowała w takich, można powiedzieć, niewidocznych nawet działaniach, ale bardzo istotnych.
Prosimy, Krysiu.
A pokaż się ty, Krysiu.
Dla ciebie mam. Książkę już masz, więc książki nie daję, ale tu dziękuję ci serdecznie. Nadźwigałaś się. Ja jestem też bardzo wdzięczna Państwu, który, dzięki którym ta książka mogła powstać, bo to są, ja bym przecież tych historii nie znała, nie miała fotografii, gdyby Państwo nie użyczali mi ze swoich rodzinnych zasobów zdjęć, ale też informacji. I ja dużo książek rozdałam na, na tej pierwszej promocji, ale Państwo Joachimkowie nie, nie byli, to teraz mam, no tu podaj, pani tam, i, a, i dla pani Oli Grabowskiej druga książka, bo dzięki temu mogłam napisać o rodzinie Państwa Małków i o rodzinie Kurowskich, także bardzo, bardzo dziękuję. Ja nie wiem, czy jest pan Ślusarczyk, bo też mam dla niego książkę, tam są zdjęcia żołnierzy, legionistów, więc jak jest pan Ślusarczyk, to bardzo proszę się odezwać. No to jakoś podamy. Chciałam powiedzieć, że ta książka, no cieszy mnie, że się ukazała, bo jest ona efektem moich długich um, prac przez wiele lat, tak stopniowo, no nawet Państwo Joachimkowie byli u mnie w muzeum dwadzieścia parę lat temu i zaczęliśmy rozmowę, a dzisiaj jest jak gdyby no, owoc tej rozmowy i, i tak samo w wielu wypadkach, no, ktoś przyjechał do Bochni, pamiętał, że tu dziadkowie mieszkali, czy groby są na cmentarzu i od tego się często zaczynało. Czasem nawet te nasze poszukiwania, jeszcze z moim bratem nieżyjącym już Stanisławem, no dosłownie wygrzebywaliśmy spod ziemi, jak płyty nagrobne na cmentarzu, jak piszę tam w rozdziale o pan, panu Jadowskim, powstańcu listopadowym, który jest pochowany Bochni. Szukaliśmy tego grobu, nie było go. Pod warstwą ziemi się znalazł, ale trzeba było się do tego do, dogrzebać. Tutaj mm, też proszę zwrócić uwagę, bo muszę to pochwalić, chociaż nie wypada się chwalić, ale nasze stowarzyszenie odremontowało tak bardzo dużo grobów, no z pieniędzy społecznych, z fest na cmentarzu, z również y, pomników, tablic, y, bo to jest historia Bochni w tym zapisana i y, bardzo nam leży na sercu, żeby zachowała się pamięć o tych ludziach, no choćby właśnie w pomnikach nagrobnych, ale też i na tych wszystkich tablicach, głównie one dotyczą okresu wojny. Zresztą jeszcze przypomnę, że ta książka zamyka się w czasach w sumie zaboru austriackiego, bo od końca osiemnastego wieku do pierwszej wojny światowej, z tym, że no, pewne tematy musiałam pociągnąć troszkę dalej i to w rozdziale epilog, no bo trudno tak uciąć życiorys, nie powiedzieć, co było dalej, co się stało dalej z człowiekiem czy, czy z tą rodziną. Ale nie będę opowiadać, bo Państwo przeczytają. Nie chciałabym też uprzedzać. Przede wszystkim wyrażam moje wielkie wdzię- wielką wdzięczność dla, dla, dla wszystkich, którzy, którzy pomogli mi tą książkę stworzyć. Dziękuję bardzo. Ja bym jeszcze chciała, żeby pani Anita powiedziała parę.
Właśnie, przepraszam, wezmę.